Zmienił się nasz sposób jedzenia. E, Staramy się nauczyć tego siga siga, ale to są dopiero trzy lata mieszkania tam z przerwami, więc e, jeszcze mi dużo brakuje. E, Ale myślę, że jestem na dobrej drodze.
Wyluzowałaś się trochę, prawda?
Wyluzowałam się zdecydowanie. Poza tym, wiesz, e, te krajobrazy, które tam są, ja mieszkam w górach. Em, Zawsze myślałam, że moim podstawowym marzeniem jest e, mieć ten sea view taki przed sobą, prawda? Natomiast e, piękno gór kreteńskich to jest też coś takiego i majestat, i takie poczucie obcowania z tą em, no nieskalaną jeszcze naprawdę niczym przyrodą na południu Krety. I ten bezkres horyzontu to jest e, coś, co naprawdę, naprawdę takiemu człowiekowi z dżungli miejskiej bardzo dobrze robi na psychę.
A jeśli chodzi o jedzenie, poza tymi warzywami na bazarku?
Ach, słuchaj, no jedzenie, e, jedzenie Kreteńczyków to jest tak, tak naprawdę kuchnia ludzi ubogich. To jest, em, to jest e, to, czym my się zachwycamy, czyli owoce morza, czyli ślimaki.